Przytulny domek starszej pani. Bardzo malutki, ale myślę, że jej wystarczył na sto procent. Tutaj jest podobnie jak z wieloma innymi domami. Kiedy starsza osoba umiera, a nie ma żadnych spadkobierców, to automatycznie taka posiadłość przechodzi na skarb państwa. Tak właśnie było też w tym przypadku. Od jej śmierci już nikt się nie opiekuje tym domem, przez co powoli obraca się w ruinę, ale nadal jest tutaj całkiem fajnie i myślę, że dobrym pomysłem było zabrać was tutaj. Zaraz wam pokażę całość. Tutaj coś mamy, jakąś karteczkę. Tak jak mówiłem, dom nie jest zbyt duży, bo tutaj mamy jakąś starą korespondencję. Zastanawiam się, czy ktoś tutaj pomieszkuje, bo jest tutaj naprawdę fajnie. O, zobaczcie, jaka ładna komoda z marmurowym blatem. A mon papa. Zdjęcie może małżonka. Wanna. Ktoś ją przewrócił. Chyba że ona tutaj... Nie, ona nie funkcjonowała tutaj. Po prostu sobie leży. Zejdziemy na dół. Na dole jest chyba najładniej. Tutaj widzimy jakieś slajdy. Czyżby... Ale nie widać tak. Pod kątem. Nie. Ciężko coś zobaczyć. Ale na pewno zdjęcia rodziny. Idziemy na dół. Mimo to, że od bardzo dawna jest już opuszczony, nadal wygląda tutaj naprawdę ładnie. Zobaczcie to. Wszystko jest zachowane naprawdę w dobrym stanie.
Alkohol, alkohol denatura. Coś jakby alkohol denaturat. Ciężko powiedzieć. O, Philips. Kurde, co tu się działo, ile medykamentów. A tutaj co? Nie wiem, co to. O, być może wnuczka. Chyba że to pani w młodości. Ciężko powiedzieć. Tutaj kolejne zdjęcie. Kurde. Widzę zdjęcia samych dzieci. O, a tutaj chyba cała rodzinka. Tak jest. Jelonek. No to musi być wnuczka. A tak się właśnie grzała, takim piecykiem. Czy to jest gaz? To chyba będzie gaz, tak. Gazowy piecyk. Co my tu mamy? Serwis. Ciekawe, z jakiej firmy. Bawaria, niemieckie. Niemiecki serwis. Całkiem ładny. Główne wejście. Zobaczcie, nadal tutaj wiszą ubrania tych ludzi. I weźcie sobie, wyobraźcie, że za sto lat nikogo z nas już nie będzie, a w naszych domach będą mieszkali inni ludzie. Nasze rzeczy zostaną albo wyrzucone, albo sprzedane. Smutne to trochę, ale prawdziwe. Floryda. Portfelek nie mam już opróżniony. Zobaczcie, tu wszystko jest w środku jeszcze. O kurde. Czyli najprawdopodobniej nikt po jej śmierci nie posprzątał tego. Tutaj kolejne pomieszczenie. O, i widzimy rentgen.
Nie wiem, co to jest. Nie wiem dokładnie. Kręgosłup. O, tutaj więcej rentgenów. Na pewno jakieś schorzenie tutaj wchodziło w grę. Tam na jednym zdjęciu był kręgosłup. Ale kto teraz nie cierpi na bóle kręgosłupa, bóle pleców? Kartka świąteczna. Nie jest napisane z kiedy. Singiel. Bardzo ładna maszyna. Zadbana. Ciekawe, czy działa. Działa i to jak leciutko. Zdjęcie chyba z małżonkiem. Tutaj również wyposażenie. Maszynka Brauna. Nie no, nie mogłaby działać po tylu latach. Nie miałaby prawa. Ale można ją podpiąć. A co tutaj? O Jezu, jakiś mały ptaszek. Tutaj byliśmy. A tu chyba kuchnia. O kurde, jaka malutka. Ale jak na jedną osobę to wystarczyło na pewno. Wow. Zejście do piwnicy. Zapowiada się mrocznie. Obuwie. Nigdzie nie widziałem toalety. Może dlatego, że jej po prostu nie ma. O, zobaczcie, tu mamy wszystko. Mamy tutaj zagrychę. Trzeba tylko jeszcze ogarnąć mocniejsze trunki. Fasolka szparagowa, tu pomidorki, a tu kalafior. I jakiś mały wylot. Tylko nie wiem, gdzie prowadzi. Później spróbujemy wyjść na zewnątrz i zobaczyć, czy coś jeszcze tutaj jest. Czy coś pominęliśmy może.
Kurde, naprawdę nie widać nigdzie toalety. Chyba że jest jeszcze druga część. Olej. Cały nieotwarty. dwa tysiące piąty rok. Piweczko. Puste. E, no tak nie wolno robić. Czyli byliśmy już wszędzie. No to dobra. O, jaka mała sukienka. Wszędzie papierki. Papiery to nas nie interesują. Dobra. Moi drodzy, będziemy musieli w tym miejscu zakończyć eksplorację przy tych medykamentach. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnej wyprawie.